Otwierasz okno i myślisz, że wpuszczasz świeże powietrze? Otóż nie, bo często jest ono bardzo zanieczyszczone. A mam na to rozwiązanie. Oczyszczacz powietrza marki Meross. Oczyszczacz posiada trzystopniową filtrację poprzez prefiltr, następnie poprzez filtr HEPA i na końcu poprzez aktywny węgiel. Współpracuje on z Apple Home, Alexą oraz Google Home. A teraz szybki unboxing naszego oczyszczacza. W pudełku znajdziesz instrukcję obsługi, kabel zasilający oraz sam oczyszczacz. Sam oczyszczacz jest bardzo kompaktowy, ma on bardzo nowoczesny wygląd i jest bardzo małych rozmiarów, więc idealnie wpasuje się w Twoje przestrzenie. Od spodu otwierasz oczyszczacz i wyjmujesz z niego filtr, który musisz wymieniać za jakiś czas. Urządzenie dodasz w bardzo szybki sposób w aplikacji. Dodajesz inteligentny oczyszczacz powietrza. Tutaj masz instrukcję obsługi, jak wymienić filtr, następnie jak włączyć nasz oczyszczacz i jak go skonfigurować w aplikacji. Dodajemy akcesorium poprzez zeskanowanie kodu i dodaj do domu. Musimy poczekać chwilę, bo nasze urządzenie się konfiguruje i jest dodawane do domu. A tak prezentuje się aplikacja. Widzisz w niej żywotność filtra, więc wiesz, kiedy możesz go wymienić. Sterujesz swoim oczyszczaczem, ustawiasz prędkość od niskiej do wysokiej, ustawiasz tryb sen oraz blokadę rodzicielską. Zadbaj o jakość swojego snu i wstaw oczyszczacz do swojej sypialni. W aplikacji Apple Home możesz sterować swoim oczyszczaczem i ustawiać jego prędkość. Zadbaj o swoje zdrowie już dziś i zakup ten świetny oczyszczacz w sklepie Bonmario. Cena w komentarzu.